Witam was, z tej strony znowu ja Kacper, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Fallout New Vegas. I cóż, kontynuujemy naszą rozgrywkę. Minęło trochę czasu, odkąd ostatni raz grałem w gierkę, ponieważ byłem na wakacjach i tak. Bierzemy naszych towarzyszy, żeby za nami podążali, którzy już to w sumie robią, teoretycznie. Tak, dobra. I naszym aktualnym zadaniem jest skonfrontowanie Bennego, czyli naszego mordercy, w tym oto tutaj kasynie The Tops. Powinien być tu gdzieś szyld, o właśnie, tego kasyna. No i cóż, wchodzimy do środka i będziemy próbować cokolwiek zdziałać. Wziąłem sobie do serca wasze rady i będę celował z długością odcinków między 15 a 20 minutami, ponieważ będzie to przyjemniejsze do oglądania, a jednocześnie ja będę miał łatwiej, jeżeli chodzi o wrzucenie tego, bo wiadomo, mniejszy rozmiar pliku.
Hey, hey, fella, welcome to the Tops Hotel and Casino. I'm gonna have to ask you to remove any weapons you might
Co jeszcze? W sumie z takich spraw organizacyjnych to chyba nic specjalnego. Więc tak, musimy oddać broń, takie są przepisy kasyna.
Over.
I idziemy konfrontować Bennego, który stoi tam.
What in the goddamn? Let's keep this in the groove, hey? Smooth moves.
Tak, no on jest oczywiście zaskoczony naszą wizytą tutaj. No bo jakby nie patrzeć, zabił nas.
I hear you.
Więc ciężko się w sumie mu jakby... Ciężko mu się dziwić, tak?
And you dig. Here's the key to the press.
Teraz dał nam klucz do apartamentów prezydenckich, które mamy tutaj.
Don't get too close to the back.
Windą można do nich pojechać. I oto są apartamenty prezydenckie i już z doświadczenia wiem, że trzeba tutaj jak najwięcej, jak najszybciej zeksplorować. Bo ponieważ iż dlatego, że no będziemy mieli tutaj malutki problem, który za chwilę zobaczycie zresztą. I teraz tak, musimy chyba pogadać przez interkom.
Baby, this little meet and greet, it would be.
Tak.
All this is just work ethic run wild? Can you?
O, miskliknąłem, świetnie. Dobra, trzeba się trochę tu pobić.
Had enough. Had enough.
Bierzemy od nich jak najprędzej jakąkolwiek broń, żeby móc się czymkolwiek tutaj tak naprawdę bronić. Items, mamy brzytwę, którą właśnie troszeczkę szybciej się rozprawię z tymi tutaj oto przydupasami Benego. Bo jak widać, Benny nas troszeczkę wystawił. Nie mówiąc już, że troszeczkę to trochę mało powiedziane w sumie. Otworzyłbym ogólnie ten safe, tylko nie za bardzo w sumie mogę w tym momencie, bo mam za mało skilla do tego. Ale teraz musimy iść przeszukać apartament właśnie naszego kolegi. Kolegi. Naszego napastnika w sumie. I tak. Dzień dobry.
This place is the bee's knees.
Dobra, zaraz zawołamy windę. Winda! O. Taki joke. I lecimy do niego, żeby przeszukać jego apartament. To nie tu. To było gdzieś tutaj? Nie tutaj. Tutaj? Nie tutaj. O kurde. Nie pamiętam, gdzie to było, tak jeżeli ma być szczery. Chyba tutaj. Tak, to było tu. Tu powinna być dziura w ścianie. Tutaj chyba? Tak. Tu trzeba z nim pogadać, standardowo przeklikam to, bo to jest same gadanie o tym, że jest robotem tak naprawdę. No i tutaj właśnie on daje nam jakby kolejną jakby możliwość zakończenia gry. Bo jak już mówiłem, no zakończeń jest całkiem, całkiem sporo. Tak, myślę, że ja tu pójdę w otwieranie zamków, bo mamy na bardzo niskim poziomie. Dam na 45, może jakiś melee weapons. Tutaj myślę, że można by dodać strong bag, to się zawsze przyda. Dodatkowy udźwig dla naszej postaci. Jakby nie patrzeć, jest to coś, co nigdy nie zaszkodzi, tak. Tutaj nie ma po co wychodzić, to nie ma nic specjalnego. I cóż, możemy tak naprawdę stąd wyjść. I teraz, jak stąd wyjdziemy, To powinniśmy móc właśnie spotkać takiego jednego legionistę, który powinien nam zaproponować wycieczkę do Fortu Cezara po to, żeby po prostu pomóc mu. O ile oczywiście będziemy tego chcieli. Także wychodzimy z tego kasyna czym prędzej. Co oczywiście też swoje zajmuje, bo w grze nie ma żadnej mechaniki sprintu. Tak naprawdę w tym momencie cały czas sprintujemy. O, i jest Vulpes Inculta.
The eyes of the mighty Caesar are upon you. He admires your accomplishments and
Inculta, przepraszam. I on właśnie nam tutaj daje taki specjalny medalion, dzięki któremu będziemy mogli się właśnie dostać do Legionu Cezara. I teraz tak, która to jest ta broń, której ja tak ciągle używałem teraz? Niech będzie może ten service rifle. Na razie tylko go sobie wyekwipuję. Tak naprawdę za dużo strzelania to mieć nie będziemy. Bo bierzemy właśnie Render unto Caesar z angielskiego. Nie wiem, czemu każe mi to iść gdzieś tutaj, skoro musimy się udać... O Jezu, nie chciałem tego kliknąć. Skoro musimy się udać do Zatoki Cottonwood. Ale to może coś po prostu się zbugowało. No i niech zgadnę, jeszcze stąd nie będę musiał ruszyć, bo są wrogowie w pobliżu, prawda? A jednak mogę, chociaż tyle dobrego. Także idziemy teraz właśnie w stronę tej zatoki. Czyli w tamtą stronę. I tak, to się zgadza. Kawałeczek do przejścia mamy, ale na szczęście miła muzyczka przegrywa nam. Idą z nami nasi kompanii, z którymi prawie nie gadamy. Także wszystko się zgadza, jest po kolei. Powiem wam taką ciekawostkę, że kiedy pierwszy raz grałem w tę grę, przeczytałem jedynie, że mam, właśnie robiłem tą ścieżkę, tę ścieżkę, przepraszam. Robiłem sobie chyba to, albo to i wiedziałem, że muszę dostać się do fortu po ten platynowy szton. I próbowałem jakby w taki sposób tam się dostać, że po prostu przepływałem tą rzekę, która tutaj będzie i próbowałem gdzieś po skałach wejść do tego fortu, pomimo tego, że jest to niemożliwe.
Także rada na przyszłość, uważnie czytajcie polecenia, w sensie zadania, bo później możecie być zdziwieni. A tymczasem cały czas idę tutaj. Podejrzewam, że to będzie Camp Searchlight, jeżeli się nie mylę, takie bardzo skażone miejsce, w którym w ogóle można znaleźć unikatową broń. Tak, jest to Camp Searchlight. I gdyby mi się chciało podejść do któregoś z kościołów, to mielibyśmy właśnie okazję zdobyć unikatową broń. Aczkolwiek, no, w tym momencie jesteśmy skupieni na czymś innym. Także idziemy prosto przed siebie, po prostu przez to napromieniowane terytorium. Tutaj pewnie jakieś gule i tym podobne grasują, aczkolwiek, no, nie robi mi to różnicy. O, skoro o gulach mowa. O, widzę, że Weronika tutaj bezproblemowo daje radę. Mam dziwne wrażenie, jakbym nie zadawał im w ogóle obrażeń. Co jest ciekawe. Nie wiem, czy po prostu się coś zbugowało. Czy najzwyczajniej w świecie, nie wiem, wyłączyłem coś przez przypadek w ustawieniach, pomimo tego, że nawet nie zaglądałem do nich. No nie wiem, dziwna sytuacja. Ale idziemy dalej. Kolejny ghoul. O, już zadaję obrażenia, już jest dobrze. No ale tutaj co prawda ja moją bronią za dużo nie mogę zrobić, więcej to zrobi właśnie EDI z Weroniką. No mają po prostu lepsze wyposażenie i to dużo lepsze
Hey!
ode mnie. Co krzyczysz? Także wolę ich tak naprawdę zostawiać im do rozprawienia. Bo no mówię, ja bym na to zbyt dużo amunicji zużył. A tak to dwa uderzenia z jej pięści balistycznej lub dwa strzały. To jest tak naprawdę nic dla nich, tym bardziej, że mają nielimitowaną amunicję i tym podobne. I tak w ogóle zauważyłem, że ominąłem takie jedno miejsce, które zazwyczaj po drodze tutaj zgarniałem, w którym jest bardzo fajna broń. Snajperka, taka limitowana, unikatowa snajperka, która mogłaby się przydać, no ale cóż, nie zawsze jest trzeci maj, jak to mówią.
Dlatego też tym razem nie będę specjalnie po nią szedł, bo ona gdzieś tam na wzgórzach jest w takim małym obozie. I tak, gdybyśmy tu przyszli zanim odwiedziłby nas właśnie ten Vulpes Inculta, wszyscy legioniści byliby do nas negatywnie nastawieni. Zaraz zobaczycie dlaczego. Ponieważ jak tylko tutaj wejdziemy, powinien nas przywitać taki jeden panocek.
Ordinary guys with knives and bullets, and they're taking over Nevada.
O, właśnie chyba ten.
What business have you in Cod?
I w tym momencie możemy pokazać ten znak Cezara, który od niego dostaliśmy.
You wear the mark of You may
No i tyle. No i dzięki temu możemy z nimi tutaj elegancko przebywać i nie ma problemu, nie ma spiny, jak to się mówi. W ogóle zastanawiam się, że ja mam taki niski poziom, a jestem już tak daleko w grze. To jest co najmniej ciekawe. No ale cóż. Nic na to jakby nie mogę poradzić. Mógłbym co prawda expić jakimiś różnymi sidequestami w ilości miliona, ale nie oszukujmy się, komu by się chciało to robić, kiedy fabuła jest całkiem ciekawa. Także lecimy po ten platynowy szton. Jednakże i tak pomagać będziemy właśnie Cezarowi.
Awe. Are you ready?
Ave, ave. Także lecimy. Myślę, że akurat zdążymy porozmawiać z Cezarem i może zrobić jeszcze dla niego jakieś zadanie i będę kończył odcinek.
By order of Caesar, all visitors must disarm and relinquish all your belongings.
Tak, właśnie w tym momencie sobie zachowałem bronie, które da się łatwo przenieść. Tak na wszelki wypadek. Co prawda, jak widzicie, za dużo amunicji do nich to ja nie mam. Ale kto wie, czy się nie przydadzą kiedykolwiek. Także lecimy, lecimy do namiotu wodza. Ave.
The mark of Caesar protects you.
Ta, wiem, wiem. Że znaczek Cezara nas tutaj chroni. Co jest ciekawe, za pierwszym razem, kiedy grałem w tę grę, próbowałem zabić te dwa NPC-ty. Jak się okazuje, nie da się. No, głównie dlatego, że są to postaci dziecięce i raczej nie jest to zbyt odpowiednie, aby pokazywać śmierć takich osób nawet w grach czy filmach. A przynajmniej według mnie. Nie zdziwcie się też, że doskonale wiem, gdzie tu trzeba iść, ponieważ podczas każdego przejścia tak naprawdę trzeba tu przynajmniej ze 2-3 razy trafić. Także no tą drogę już tyle razy przebywałem, że mógłbym myśleć, że na ślepo ją nawet przejść. Pod warunkiem, żeby ktoś mi faktycznie powiedział, że doszedłem na przykład do końca jakiegoś zakrętu.
You must enter Caesar's.
A, no tak.
You must enter Caesar's.
Muszę moich tutaj towarzyszy powiedzieć, żeby poczekali. Ponieważ Cezar nie liczy sobie więcej gości niż mnie.
Should have bought something to read.
Always true to Caesar.
I mamy Gajusz Juliusz Cezar.
So I finally get to meet the courier who's accomplished so much in so little time. That's why I summoned you here, right? I mean, a man nearly kills you, and your response is to track him. You arrive on the strip and walk. You visit the top when you set your mind. The question, I like the servile attitude. The time is fast approaching when my legion will assault the great. Before that happens, I want Mr. House knocked out of the game. Down the hill.
Always true to Caesar.
No. I wreszcie dostajemy możliwość podążania ścieżką Cezara. I teraz już sobie zmienię właśnie na jego zadanie, a nawet mam jego zadanie. Powiedział nam, że właśnie tutaj niedaleko jego namiotu jest bunkier pana House'a, który to właśnie musimy odwiedzić, żeby zniszczyć jego armię Securitronów, czyli tych właśnie robotów, które widzieliście na stripie. No bo jakby nie patrzeć, mogłyby one utrudnić plany Cezara. Tutaj właśnie jeden z legionistów sobie ćwiczy. Co jest ciekawe, możemy od niego wyrwać, jak przed niego podejdziemy. Ale nie biją za dużo damage'a. I tak.
Caesar has permitted your weapons to be returned. Caesar has
I dostajemy tutaj z powrotem nasze bronie, żebyśmy mogli się w razie czego bronić, bo do tego jednak służą bronie. Znaczy, z założenia. Myślę, że granatnik tutaj nie będzie najgorszym wyborem. I jak widzicie, Lucky 38, czyli kasyno, w którym, że tak powiem, mieszkał pan House. W tym momencie wezmę sobie w ogóle jakiegoś Radexa i Antyrada, żeby tego promieniowania troszeczkę zbić. I tak. Trzeba pogadać z panem House'em.
Well, this is where I...
Tak, trzeba było powiedzieć panu, że będziemy wysadzać to miejsce wedle woli Cezara.
Bo jednak co jak co, ale kłamcami to my nie jesteśmy. Tak, tu wiem, że można się pozbyć tych właśnie wszystkich śmiesznych robotów, które są w środku. Można zwyczajnie je tutaj wyłączyć tymi terminalami. Aczkolwiek czemu by nie po prostu... O Boże, tutaj naprawa 60 jest potrzebna. Czemu po prostu nie pójść sobie tutaj, tak? I zrobić tego, co trzeba zrobić. O, double kill nawet siadł. Całkiem spoko sytuacja. O Jezu, wieżyczka. No z nią może być troszeczkę większy problem. Aż 3 granatów wymagała. No cóż, shit happens, jak to mówią. O, kolejna. O, na to wystarczyło już dwa. Nieźle. Kolejne protektrony widzę. O, bezpośrednie strzały zabijają je na hita na szczęście. O Boże, jeszcze sam siebie okaleczyłem. Ja to jestem też... Dobra, Dr. Bug. I może trochę oczyszczonej wody. I tak, to można wysadzić. To można wysadzić. To można wysadzić. Tym bardziej, że tu za chwileczkę wszystko prawdopodobnie, jak słyszycie, wybuchnie. Także wypadałoby się nawet troszeczkę pospieszyć. O Jezu, jeszcze mi się drogi pomyliły. Bo to nie tędy droga. Tylko tędy trzeba iść. No i tam już zaczyna wszystko wybuchać. Jak widzicie, promieniowanie jest tutaj bardzo wysokie. Dlatego kilka radawayów i może jeszcze jeden Radex. Tylko po to, żeby się bronić przed tym promieniowaniem. Tutaj widzę już kolejnych przeciwników przed nami prawdopodobnie, którzy wyjdą z tego pokoju tu po lewej. Ja bym się nimi tak szczerze nie przejmował, tylko szedł dalej. No bo one za chwilę po prostu wybuchną razem z całą tą, że tak powiem, bazą. Także tak. Wyjdziemy jeszcze stąd.
You've carried out Caesar's.
I cóż, to sobie powinno zaraz wybuchnąć.
Be sure it's true.
Chyba.
Say I love you, honey.
<laughs> No nie wiem, w każdym razie
You got sense enough.
idziemy teraz jeszcze szybko do Cezara i będziemy kończyć ten odcinek. I tak wyjdzie troszeczkę dłuższy niż planowałem. Ale no nie chcę jakby kończyć odcinka w połowie questa, gdzie tak naprawdę zostało tylko pójście do Cezara. Bo mija się to jednak trochę z celem.
Whole lot of foolish words.
Cyk, cyk, cyk. No.
Always true to Caesar.
I felt the ground shake.
Tak. I w tym momencie ja zapiszę grę. Także jeżeli odcinek się wam spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę, komentujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Cześć!